Witam Was ponownie w Neighbours Back From Hell. Z tej strony Grzesiek Barbarzyńca i dzisiaj jedziemy na wakacje wraz z Woodym oraz naszym sąsiadem. Więc wszyscy na pokład, kochani! Aby odpocząć wreszcie od sztuczek, o sztuczek Woody'ego, sąsiad wyrusza w podróż dookoła świata. Nie spodziewa się, że na pokładzie statku jest już Woody, któremu towarzyszy wszędobylska kamera. Czas na miłą zabawę i czas pokierować Woody'ego, by upokorzył troszeczkę życie sąsiadowi z piekła rodem. Zobaczmy, co tutaj znajdziemy. Tu mamy kosmetyczkę, tutaj spróbujemy znaleźć, chyba pineska będzie najlepszym tutaj wyborem. I tutaj już będzie małe minigry. Właśnie tutaj, jak widzicie, musimy utrzymać pineskę w punkcie tutaj, by móc otworzyć, więc przez to zadania będą teraz o wiele trudniejsze. Ale wykorzystajmy to, że sąsiad nas jeszcze nie zauważył. Zdobyliśmy mydełko, zdobyliśmy scyzoryk, zdobyliśmy klucz francuski. Mydełko już wiemy, gdzie użyjemy. I sąsiad przyjechał ze swoją żoną, której wolałbym nie widzieć osobiście. I to bardzo nie widzieć. I chyba możemy jeszcze raz użyć mydelniczki i wziąć mydełko. Hmm. Otwiera na porę. Miejmy nadzieję, że ta kobieta nas tutaj nie zdradzi. To chyba żona sąsiada, a może tylko jego żona. Nie chcę nawet wiedzieć, nie chcę. Powiem, to jest, on jest naszym celem. Sąsiad jest naszym celem, którego mamy dręczyć. Więc na tym się skupmy. Znów podłóżmy mydełko. Otwórzmy poręcz, póki nikt nie widzi. I nasz sąsiad będzie miał ciekawą kąpiel. Ale dlaczego nam scyzoryk?
Nie! Uj, czekaj, nie idź tu. A scyzoryk możemy pokombinować ze stołem. Sąsiad nie widać. Sąsiad ma kąpiel, mały skok na bok. A my jako Woody teraz stąd uciekajmy, zanim nas sąsiad zauważy. Teraz pytanie, bo widać, że sąsiad się już nieźle wkurzył, byliśmy blisko spotkania z nim. A to dopiero w końcu początek. Możemy tutaj jeszcze w jednym miejscu nabroić, bo już sąsiad idzie zająć się stolikiem. Znów tutaj podłożymy, podłóżmy mydło. Dobre mydło jest, jest zawsze dobre. Sąsiad udaje pana kapitana i będzie chyba próbował podrywać piękną panią. To jest wielka sprawa. Ale widać, że już tutaj przyszła. I już tutaj dokucza. I to tak bardzo, że aż zjadł własny kapeć. A chochelkę chyba możemy też wykorzystać. Tylko musimy się teraz do niej dostać. A to troszeczkę, a ta sytuacja troszeczkę nam zajmie czasu. Nie możemy użyć chochelki z tym. Więc czym? A, już widzę, z czym możemy. Ale przygotujemy sobie troszeczkę jeszcze czasu z kolejnym mydełkiem, byśmy mogli jeszcze bardziej wkurzać naszego drogiego sąsiada z piekła rodem. Kolejne mydełko po naszej stronie. A teraz na górę, póki nas nie widzi. I połączmy chochlę z garnkiem spaghetti.
A sąsiad już się tak wkurza, że próbuje zjeść własne kapcie. Gdzie jednak chciał troszeczkę bardziej odpocząć. Ale zostawmy małą przekąskę w czapce kapitańskiej do naszego drugiego sąsiada i udajmy się do blisko wyjścia i obejrzmy nasze ostatnie dzieło zniszczenia. Troszeczkę marnotrawstwo sosu bolońskiego, ale będzie chyba warto niespodzianki. Smaczne twoje kapcie? Troszeczkę ten sos by chyba sprawił, że byłyby smaczniejsze, sąsiedzie. Ale zdobyliśmy cztery monety, kupiliśmy go cztery razy, ani razu nie zginęliśmy i w ten sposób zaczynamy trzeci sezon. Wraz z Woodym. Mam nadzieję, że wam się podobało. W następnej misji będziemy kontynuować nasze zabawy na wakacjach z tajemniczym wielbicielem. A na dziś byłoby to tyle. Zapraszam też do odcinków z innych serii, które próbuję nagrywać na kanale. Bawcie się dobrze i miejcie miły dzionek. Cześć!